Hej, cześć, witajcie. Hej, cześć, witajcie. Ze mną jest. Ze mną jest.
Damian! Kroki, kroki, kroki!
Gdzie? Gdzie?
No! O, <laughs> no i dobijają, no ja!
O, o! Nie zdążyłem nic. Nie zdążyłem nic zrobić.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Miło zaczynamy odcinek. Miło zaczynamy odcinek, nie?
Czekaj, dodam jednego kolegę, ale za chwilę go wywalę po prostu. Chodź do lobby na chwilę, na te.
Dobra. Dobra. Dobra.
Bo jak dołączy, to...
Dobra. A Adama nie dołączamy? A Adama nie dołączamy?
A nawet nie gra na razie chyba.
O, spoko. O, spoko.
Halo. Halo.
Halo, halo.
Moszku, jeśli...
Halo, halo.
Mam nadzieję, że dzisiaj się już nie planujesz śmiać z mojej rangi.
Co, halo?
Mam nadzieję, że nie planujesz się dzisiaj śmiać z mojej rangi. O, nie słychać mnie.
Słuchaj, słuchaj.
Mówię, że mam nadzieję...
Słuchaj.
No co jest?
No fajna, fajna.
No widzisz, widzisz.
Ale
A Damian,
Kurde.
sorry, nie gra.
zapomnieliśmy o czymś. Cześć, witajcie, tu MTZ, witajcie, tu MTZ-Belarus.
Belarus!
I ze mną jest Damianek. I ze mną jest Damianek. Powiedz, co dzisiaj robimy.
No ale to było na samym początku.
Powiedz, co dzisiaj robimy.
Mówiliśmy, jak zacząłeś w trakcie rozgrywki nagrywać.
On jest z Polski?
Tak.
Tak, on jest z Polski.
X.
Tylko nazwę ruską. Tylko nazwę ruską.
Słychać mnie?
Tak, słuchajcie. Tak, słuchajcie.
O, to dobrze, bo mi się te w ogóle nie pokazują wskaźniki, ale dobra.
Ale nie powiedzieliśmy o łapkach i o tym komentarzach.
O łapkach w górę, o subach i o tym komentarzach.
Mówiłem to.
Tak? A, tak?
Tak, w pierwszym odcinku.
A. A faktycznie. A faktycznie.
Przecież, Marcin, nie ma co powtarzać drugi raz, wystarczy powiedzieć, wystarczy tylko, że powiedzieć, że jeśli jesteś tu nowy, zostaw suba i wciśnij dzwoneczek.
No w sumie racja. No w sumie racja. Tak jest. Tak jest.
Wystarczy tylko to powiedzieć, bo tak to w każdym odcinku jak tak mówisz, to to jest naprawdę męczące.
Racja. Racja.
Od razu mówię, Miłosz, będziesz na odcinku u MTZ Belarusa.
Tak jest. Tak jest.
Okej.
Jeśli ci to oczywiście nie przeszkadza.
Będzie który? Dziesiąty już? Który? Dziesiąty już? Z kolei odcinek?
Nie, w sumie nie wiem który, ale z Batla będzie właśnie czwarty chyba wchodził.
Z kolei odcinek? Tak. Z Batla będzie czwarty albo trzeci.
Tak, albo trzeci.
Czwarty albo trzeci.
Czwarty, bo mówiłeś, że miałeś dwa z Batla chyba, tak? Czy trzy? Nie, trzy z Batla chyba. Nie, dwa. Dwa z Batla, trzy z Lego.
Dwa z Batla. Dwa z Batla. Tak.
Dałem go to?
Tak. Aha, i jeszcze jeden na koniec.
Dałeś go tam.
Aha, i jeszcze jeden na koniec.
Nagrałem z Adamkiem.
Nagrałem z Adamkiem.
Przepraszam, mój telefon dzwoni. Widzowie, MTZ Belarus za chwilę do gotowość, krótka przerwa techniczna.
Tak. Tak.
Małe cięcie. Małe cięcie.
Dawajcie
Miłosz?
Jesteśmy po małym cięciu.
Skybase, dawajcie.
No nie, tutaj będzie trochę ciężej, bo musimy Marcina chronić.
Co? Damianek, zaznaczysz? Gdzie mamy lecieć?
Chodźcie tutaj, polecimy.
Okej.
Ja biorę medalion.
A może dajmy szansę Marcinowi?
No, ja mogę wziąć broń, bo ja jestem dobry.
Lucu.
A ja maszynówkę bym wziął, bo dawno z niej nie strzelałem. Parę rund dosłownie temu chyba jak z mamą moją grałem. A wiesz, że a jeśli gdyby coś, Adam ma podobną rangę, tylko że on ma jeszcze złoto 3, ale też dzisiaj Adamowi będę pomagał wbijać platynę.
I ze mną? O.
Ja cię elitę wbija.
A to ile jest tych rang? Tych kolorków? Rangi?
Co?
No te rangi, platyna coś to? Platyna jest to ostatni?
Ale co ostatni?
No, największa ranga platyna?
Nie, największa ranga to jest ten.
Unreal.
Unreal.
A.
Unreal. Ja mam Diamenta 3.
Czyli jakby platyna jest przed nim, tak?
O cholera. Aleluja.
Też strzelają.
Czekajcie, czekajcie, odwrót na chwilę.
Wy na battle zginiecie?
Gdzie ty jesteś?
Nie, nie zginę, ale po prostu ja muszę mieć broń, a nie mam broni.
Ja też. Mam potkę. Mam masną potkę.
Ja zrobię Damiana.
Mam ten pistolecik mały. O, ani, przepraszam, to wam mało zrobię.
Hej, Damian.
Muszę uciekać.
Łap Damian.
O, potki.
O, Damian.
Jedno, bo nie mam więcej.
Siema.
Ej, oddawaj mi deskę!
Biegnę do was.
Dobra, chciałem tylko zadanie zrobić. Weź.
Przepraszam?
Tutaj łapią.
Macie jakąś brońkę?
No czekaj, czekaj, odsuń się teraz.
Wywal nas.
Dobra, nie, dobra.
Siema.
No, oddawaj!
Weź.
Dobra, o, a ty za nami. A, dobra, to ale to co, nie idziemy jej zabić?
Siema.
A nie, no. Nie idziemy jej zabijać, tej Walerii?
A nie wiem.
W końcu ma ten, Miłosz, chodź zabijamy, pójdziemy zabić Walerię.
Mogę wziąć medal?
No, weźmy, dajmy na szansę Marcinowi.
Ja wezmę broń, dobra?
Hej, cześć, witajcie. Hej, cześć, witajcie. Ze mną jest. Ze mną jest.
Damian! Kroki, kroki, kroki!
Gdzie? Gdzie?
No! O! <laughs> No i dobijają, no ja!
O! O! Nie zdążyłem nic. Nie zdążyłem nic zrobić.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Miło zaczynamy odcinek.
Czekaj, dodam jednego kolegę, ale za chwilę go wywalę po prostu. Chodź do lobby na chwilę, na te.
Dobra. Dobra.
Bo jak dołączy, to...
Dobra. A Adama nie dołączamy? A Adama nie dołączamy?
A nawet nie gra na razie chyba.
O, spoko. O, spoko.
Halo. Halo.
Halo, halo.
Moszku, jeśli...
Halo, halo.
Mam nadzieję, że dzisiaj się już nie planujesz śmiać z mojej rangi.
Co? Halo?
Mam nadzieję, że nie planujesz się dzisiaj śmiać z mojej rangi. O, nie słychać mnie.
Słuchaj.
Mówię, że mam nadzieję... No co jest?
No fajna, fajna.
No widzisz, widzisz.
Ale sorry, nie gra.
A Damian, zapomnieliśmy o czymś. MJ, witajcie tu, MJ, witajcie tu, MTZ-Belarus.
MTZ-Belarus!
I ze mną jest Damianek. I ze mną jest Damianek. Powiedz, co dzisiaj robimy.
No ale to było na samym początku.
Powiedz, co dzisiaj robimy.
Mówiliśmy, jak zacząłeś w trakcie rozgrywki nagrywać.
On jest z Polski?
Tak.
Tak, on jest z Polski.
X.
Tylko nazwę ruską. Tylko nazwę ruską.
Słychać mnie?
Tak, słuchajcie. Tak, słuchajcie.
O, to dobrze, bo mi się te w ogóle nie pokazują wskaźniki, ale dobra.
Ale nie powiedzieliśmy o subach i o tym komentarzach.
O łapkach w górę, o subach i o komentarzach.
Mówiłem to.
Tak? A, tak?
Tak, w pierwszym odcinku.
A. A faktycznie. A faktycznie.
Przecież, Marcin, nie ma co powtarzać drugi raz, wystarczy powiedzieć, wystarczy tylko, że powiedzieć, że jeśli jesteś tu nowy, zostaw suba i wciśnij dzwoneczek.
No w sumie racja. No w sumie racja. Tak jest. Tak jest.
Wystarczy tylko to powiedzieć, bo tak to w każdym odcinku jak tak mówisz, to to jest naprawdę męczące.
Racja. Racja.
Od razu mówię, Miłosz, będziesz na odcinku u MTZ Belarusa.
Tak jest. Tak jest.
Okej.
Jeśli ci to oczywiście nie przeszkadza.
Będzie który? Dziesiąty już? Który? Dziesiąty już?
Nie, w sumie nie wiem który, ale z Batla będzie właśnie czwarty chyba wchodził.
Skonejeczny? Tak. Z Batla będzie czwarty albo trzeci.
Tak, albo trzeci.
Czwarty, bo mówiłeś, że miałeś dwa z Batla chyba, tak? Czy trzy? Nie, trzy z Batla chyba. Nie, dwa. Dwa z Batla, trzy z Lego.
Dwa z Batla. Dwa z Batla. Tak.
Leon Goto.
Tak. Aha, i jeszcze jeden na koniec.
Dałeś go tam.
Aha, i jeszcze jeden na koniec. Nagrałem z Adamkiem.
Przepraszam, mój telefon dzwoni. Widzowie, MTZ Belarus za chwilę do gotowość.
Tak.
Krótka przerwa techniczna.
Tak. Małe cięcie. Małe cięcie.
Dawajcie
Miłosz?
Jesteśmy po małym cięciu.
Skybase, dawajcie.
No nie, tutaj będzie trochę ciężej, bo musimy Marcina chronić.
Co? Damianek, zaznaczysz? Gdzie mam lecieć?
Chodźcie tutaj, polecimy.
Okej.
Biorę medalion.
A może dajmy szansę Marcinowi?
No ja mogę wziąć broń, bo ja jestem dobry.
No co?
A ja maszynówkę bym wziął, bo dawno z niej nie strzelałem. Parę rund dosłownie temu chyba jak z mamą moją grałem. A wiesz, że a jeśli gdyby coś, Adam ma podobną rangę, tylko że on ma jeszcze złoto 3, ale też dzisiaj Adamowi będę pomagał wbijać platynę.
I ze mną? O.
Ja cię wbijam.
A to ile jest tych rang? Tych kolorków? Rangi.
Co?
No te rangi, platyna coś to? Platyna jest to ostatni?
Ale co ostatni?
No, największa ranga platyna?
Nie, największa ranga to jest ten.
Unreal.
Unreal.
A.
Unreal. Ja mam diamenta 3.
Czyli jakby platyna jest przed nim, tak?
O choler. Aleluja.
Też strzelają.
Czekajcie, czekajcie, odwrót na chwilę.
Wy na battle zginiecie?
Gdzie ty jesteś?
Nie, nie zginę, ale po prostu ja muszę mieć broń, a nie mam broni.
Ja też. Mam potkę. Mam masną potkę.
Wezmę Damiana.
Mam ten pistolecik mały. O, ani, przepraszam, to wam mało zrobię.
Hej, Damian.
Muszę uciekać.
Łap Damian.
O, potki.
O, Damian.
Jedno, bo nie mam więcej.
Siema.
Ej, oddawaj mi deskę!
Biegnę do was.
Dobra, chciałem tylko zadanie zrobić. Weź.
Przepraszam?
Czekaj, łapią.
Macie jakąś brońkę?
Dobra, czekaj, czekaj, odsuń się teraz.
Wywal nas.
Dobra, nie, dobra.
Siema.
No, oddawaj!
Weź.
Dobra, o, a ty za nami. A, dobra, to, ale to co, nie idziemy jej zabić?
Siema.
A nie, no. Nie idziemy jej zabijać, tej Walerii?
A nie wiem.
W końcu ma ten, Miłosz, chodź zabijamy, pójdziemy zabić Walerię.
Mogę wziąć medal?
No, weźmy, dajmy na szansę Marcinowi.
Ja wezmę broń, dobra?